To dzień dobry Państwu, bardzo się cieszę, że przyszliście na pierwszy trening i zrelacjonujecie go dla Radomszczan i Waszych czytelników. Ze mną dziś na konferencji jest trener pierwszej drużyny Waldemar Tęsiorowski oraz asystent trenera pierwszej drużyny Łukasz Perliński. Może najpierw trzy zdania w kontekście tych przygotowań z mojej strony. Zaczynamy dzisiaj treningi przed trzecią ligą. Ja się cieszę, że tak wcześnie te treningi zaczynamy, bo do tej pory R K S przygotowywał się troszkę później, a to wynika z tego, że liga zaczyna wcześniej, a i poziom tych przygotowań musi być zdecydowanie bardziej intensywny. E, oczywiście w trakcie przygotowań będziemy korzystać z obiektów e, radomszczańskich, obiektów e, spod Radomska, z terenu naszego powiatu. E, będziemy również rozgrywali spotkania kontrolne. Większość spotkań będzie rozegrana na wyjeździe, ze względu na to, że chcemy jak najbardziej oszczędzić naszą płytę główną, jak będzie można zobaczyć. Płyta nie jest w najlepszym stanie ze względu na intensywność jej korzystania. Jeśli chodzi o szczegóły przygotowań, o to, jak zawodnicy będą pracowali, no to proszę tutaj od trenera Waldemara Tęsiorowskiego o kilka słów. Jeszcze powiem tylko, że trener Waldemar Tęsiorowski to legenda Śląska Wrocław. Jako piłkarz również był zawodnikiem R K S Radomsko. Oprócz tego kilkanaście, bodajże piętnaście razy trener grał z orłem na piersi w reprezentacji olimpijskiej. W zasadzie przez całą swoją karierę jest, był związany z trenerem Ryszardem Tarasiewiczem. Pracował w klubach Ekstraklasy, w klubach pierwszej ligi. Ja mam prywatnie taką nadzieję, że te standardy z pierwszej ligi, z Ekstraklasy powoli będą tutaj przenoszone również do trzecioligowego klubu z Radomska. Panie trenerze, oddaję głos.
Dzień dobry. Nazywam się Waldemar Tęsiorowski. Od pierwszego lipca jestem trenerem R K S-u Radomsko. Z czego się bardzo cieszę. Faktycznie tak, tak jak to zostało już wcześniej powiedziane, miałem przyjemność występowania tutaj, ale to było troszeczkę dawno, dwadzieścia trzy lata temu, w rundzie jesiennej, w sezonie dziewięć sześć, dziewięć siedem, jak dobrze pamiętam. Skończyłem tutaj pół rundy. Byłem z tego bardzo zadowolony, ale potem wróciłem do domu. Liczę na to, że R K S po takich, takich, troszeczkę takich, y, suchych latach zacznie odbudowywać się i zacznie piąć się troszeczkę w górę. No i zacznie obok G K S-u Bełchatów, który tutaj jest niedaleko, zacznie być też takim klubem, gdzie chętnie zaczną przychodzić ludzie i też zaczną do tego klubu chętnie przychodzić zawodnicy, którzy będą w tym klubie chcieli grać, którzy będą chcieli się rozwijać i żeby to R K S Radomsko na niwie takiej tutaj ogólno, ogólnowojewódzkiej pokazało się z jak najlepszej strony w nowym sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia.